Dzień dobry, witam wszystkich. O, co nie wiem. Już leci czy nie leci? Się kameruje to? Chyba tak. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Słyszycie to ciamkanie? <laughs> Odpowiadając na pytanie, czy świnie złotnickie mogą zeżerać sianokiszonkę? No, jak widać na załączonym obrazku, mogą. Znaczy wszystkie świnie mogą, bo wszystkie świnie są wszystkożerne. Kwestia tego, czy im to nie zaszkodzi. Zasada żywienia każdym pokarmem jest taka sama. Jeżeli chodzi o zwierzęta, należy go wprowadzać systematycznie, ostrożnie i powoli i zwierzęta obserwować. Górna granica spożywania sianokiszonki przez świnie, jaką mi zalecono, jest około 6 kg na sztukę dziennie. Z racji tego, że kiszonka jest dosyć puszysta, tak jak tutaj widzimy, zacząłem od mniej więcej 1,5 kg, około 1,5 kg. Tutaj mam, o, proszę bardzo, nie dam na oko, mam wagę, kasterkę i półtora takiej mniej więcej takiej kasterki leci. I codziennie myślę, że będą dostawały. One tutaj już mają przydział na cały dzień. Część jest z tej strony paśnika, część mają w środku i jak widzicie, chętnie ją sobie ciąkają, ogonami machając, a więc im to po prostu smakuje. Sztuczka polega na tym, ażeby nie przesadzić ze skarmianiem. One raczej w życiu siano kiszonki nie jadły, ale tak jak wcześniej wspominałem, będę starał się po prostu dopasować ich jadłospis do pasz, jakie na gospodarstwie posiadamy. Czyli siano, siano kiszonka i zboża takie, jakie dostają kury, bo owce zbóż nie dostają. No przy świniach się tego prawdopodobnie nie da uniknąć, ażeby zrezygnować całkowicie ze zboża. No ale tutaj, że tak powiem, proces produkcji jest nieco inny, więc też trzeba tutaj to nieco inaczej na to spojrzeć. Na pewno będzie to ograniczona ilość ziarna, nie taka jak w normalnym takim tradycyjnym tuczu, czy tam chowie, ale jednak jakaś tam ilość po prostu będzie, żeby tutaj zapewnić lożkom po prostu dobrą kondycję przed rozrodem, przed proszeniem i w trakcie karmienia po prostu. Także no, wprowadzamy tutaj taką objętościówkę powoli, dostają sobie właśnie te siano kiszonki. Jest to tutaj chyba siano kiszonka z koniczyny, nie z lucerny. Jak to tak obserwuję, bo tutaj jest bardzo dużo kwiatków. A z tego co pamiętam, to koniczyna w zeszłym roku Bardzo obficie kwitła w momencie koszenia. No i to już jest taka inna. Kolorystycznie i zapachowo jest nieco inna niż lucerna. Także tak. Także świniaczki dobrze się mają, rosną, hukają się wściekle ciągle. Także czekamy na knurka. Knurek przyjedzie mniej więcej w sobotę. Przywieziemy go w sobotę, jak dobrze pójdzie. Jak nas pogoda nie zaskoczy. Knurek czystorasowy Durok, czyli taki, a zobaczycie jaki. <laughs> Co tam będę od razu mówił wszystko. Także świnki będą zadowolone. Dziewczyny tu naprawdę molestują się mocno dosyć. Po prostu natury nie przeskoczysz, potrzebują do knurka, także knurek przybędzie do nich wkrótce i robotę robić będzie. I co najmniej 2 miesiące z tymi dziewczynami tutaj będzie spędzał. Plan jest taki, żeby tutaj w tym wybiegu były miesiąc, maksymalnie półtora. No i później przerzucamy je na pastwisko. Pastwiska zaraz będziemy szykować, tam jeszcze trzeba płot dokończyć, słupki i będziemy robić takie tymczasowe przegrody, wybiegi takie do rotacji świń. Także tak to mniej więcej będzie wyglądało. Wszystko będziemy relacjonować w miarę możliwości, udostępniać i pokazywać. Także wprowadzamy sianokiszonkę. No tu z koniczyny w tym wypadku. Z lucerny im się nie dostało, ale to tam bez większego znaczenia. W każdym bądź razie pasza wysokobiałkowa. Słoma, siano mają do bólu. W każdej chwili mogą sobie chapnąć, jeżeli mają ochotę. Na razie tą serwatkę rozpuszczamy w wodzie im do picia. Może to się zmieni, ale o tym też kiedy indziej. No i co tam? Trochę zboża dostają. Około, żeby nie skłamać, no około 300 gram, 300-350 gram na sztukę dziennie. Także na razie tak to wygląda. No to tyle w sumie. Chciałem tylko pokazać właśnie, też się tam w wiadomościach prywatnych pojawiają pytania, bo to ktoś tam jak ma ucho wyczulone na pewne kwestie, to zaraz zwróci uwagę właśnie i lampka mu się zapala, jak słyszy siano kiszonka i świnie. <laughs> Także jak widzicie, można. Jest to spraktykowane, sprawdzone, aczkolwiek po prostu należy uważać z ilością. A co do wprowadzania każdej paszy w żywieniu zwierząt, to tak jak zawsze trzeba po prostu ostrożnie, powoli to robić i bardzo bacznie zwierzęta obserwować. Także tyle, nie przeszkadzajmy, niech sobie mlaskają. Coś się będzie działo świeżego, nowego, to będziemy pokazywać. Pozdrawiam serdecznie z BioFarmaKolin. Cześć.